Dzień dobry, witam Was wszystkich, moi drodzy parafianie, moi drodzy słuchacze, bardzo serdecznie po raz kolejny. W moim odcinku chyba biblijnym, ja nie wiem, czy to jakiś, może ciąg biblijny, ja teraz rozpoczynam tutaj jakiś taki, ale tak się składa, że akurat ten temat mnie troszkę pochłonął i próbuję tutaj dociec pewnych rzeczy, które kiedyś wydawały mi się jeszcze do niedawna tak oczywiste, a im bardziej brnę w te proste wydawałoby się rzeczy, tym bardziej otwierają mi się, słuchajcie, gały ze zdziwienia. Jak dymali mnie po prostu przez te lata. Proste rzeczy, to wam zaraz pokażę. Ale oczywiście wy na pewno wiecie, jak to wszystko funkcjonowało. To ja jestem tutaj taki nieudacznik, taki nieokrzesany. Widzicie dzisiaj w mojej galerii za mną tło, po raz ostatni prezentuję tutaj to dzisiaj. Ten mój obraz, ten obraz idzie pod Kraków do pani, która zwyciężyła w licytacji. Bardzo się cieszę. Pani napisała bardzo miły list do mnie. Bardzo dziękuję za list. Niestety z przykrością muszę odmówić przyjazdu tutaj do mnie, dlatego że od jakiegoś czasu staram się unikać gości z zewnątrz i staram się mieć większy szacunek do miejsca, gdzie prywatnie po prostu żyję, gdzie przebywam. I tak sobie postanowiliśmy z żoną, że no jakoś chcemy się tak troszkę odseparować. Mam nadzieję, że nie będzie mi to policzone jako moja arogancja, czy jakiś tam mój... To jest wynikiem pewnych okoliczności, które spotkały nas kiedyś tam w przeszłości, różnych bardzo dziwnych, i staram się być bardzo powściągliwy w przyjmowaniu moich gości i staram się też być bardziej teraz już od jakiegoś czasu bardziej powściągliwy nawet w rozmowach, choćby nawet telefonicznych. Ale to jest wynik mojego doświadczenia i przebywania z moimi ukochanymi bliźnimi. <clears throat> Teraz tak, obecnie odbywa się, nie nazywa się to Arkadia, tylko Akademia Zdrowia. Jest pierwszy turnus zorganizowany przez Rafała. Ja jadę na ten turnus drugi, który będzie od 6. Żona jednak bardzo moja się ucieszyła, gdy jej zakomunikowałem, że zabukowałem u Rafała 2 miejsca. Także ja jadę na drugi turnus. Wiem, że już jest organizowany trzeci turnus, bo ten drugi turnus niestety nie ma już miejsc. Ilość miejsc u Rafała jest ograniczona. To bardzo cieszy, że jesteście, że są chętni, którzy wiedzą, co to jest zdrowie.
A zresztą może wam powiem, jak już tam zajadę, jak tam było, bo co to jest opowiadać o turnusie, gdzie się nie było. Pod filmem zamieszczę wam linki. Ja wczoraj dopiero wszedłem, nie wiedziałem, że na Facebooku jest założone miejsce, gdzie można zobaczyć, co się tam dzieje. Są tam zdjęcia. Wczoraj sobie przyglądnąłem się. Akurat jedna z wieloletnich optymalnych, która do mnie zadzwoniła, mówi: jak to, Sławek, to ty nie wiesz, że tam jest cały czas relacja? No nie wiedziałem. Rafał mi się nie pochwalił. No to nie wiedziałem, nigdzie nie szukałem. Szukałem innych rzeczy, żeby wam tutaj w nagraniach powiedzieć, a nie wiedziałem, że są tam zdjęcia z turnusu, który się odbywa. I dla ciekawskich będzie zamieszczony pod spodem link. Pozwolicie? Nie będzie żłopania. Nie, nie. Tematy są bardzo poważne, tutaj nie ma. Nawet jak są poważne tematy i nieraz żłopię, to wiecie, to jest moje taka odskocznia. Jak trzymam tą szklankę w ręce, to jest mi łatwiej się koncentrować, łatwiej mi ta myśl przychodzi. Także to jest taki mój, można powiedzieć, fetysz. Zacznę od tyłu, bo bardzo lubię zaczynać niektóre sprawy od tyłu. Dekret o kanonie Pisma Świętego. Dekret uchwalony na czwartej sesji Soboru Trydenckiego w dniu 8 kwietnia 1546 roku, zawierający uroczystą definicję dwóch równorzędnych źródeł wiary, Biblia oraz tradycja, a także uroczystą definicję kanonu Biblii, czyli ksiąg uważanych przez Kościół rzymskokatolicki za natchnione. W 1546 roku dekretem Soboru Trydenckiego z 8 kwietnia, jeszcze raz powtarzam, 1546 roku, dekret zawiera, że mówi tak, że Biblia oraz tradycja są to dwa równorzędne źródła wiary. Ilu z was to wiedziało? Ja wiedziałem, że tradycja jest bardzo ważna, że ta tradycja, ale że tradycja jest równoważna z tekstem? Z tekstem świętych ksiąg natchnionym przez Boga? To tego to nie wiedziałem. Naprawdę nie wiedziałem. I to jest Sobór Trydencki, tak uchwalono. A jak na soborze coś zostało uchwalone, to tak jest. Ale to są źródła wiary, także żebyście wiedzieli. Nie ma się czym za bardzo przejmować, to jest źródło wiary. To nie jest źródło wiedzy czy mądrości, tylko źródło wiary, więc okej, nie ma tutaj nic naprawdę nadzwyczajnego. <clears throat> Przejdę dalej, bo aż mi w gardle zasycha, jak to czytam. Co mam zaznaczone dalej? Kanon Pisma Świętego nie został ustalony na Soborze Nicejskim, ale na czwartej sekcji Soboru Trydenckiego w 1546 roku. Ja myślałem, że ten kanon został ustanowiony właśnie w tym IV wieku, na tym Soborze Nicejskim. A tu okazało się, że nie, że później, ponad 1000 lat później został ustalony. 150 wieków nie było kanonu ustalonego całkowicie, takiego stricte. Ale dobrze, przejdźmy dalej. Co ja tu jeszcze ciekawego sobie? Sobór ten potępił arianizm i ogłosił wyznanie wiary, uznając bóstwo Jezusa Chrystusa. Sobór Nicejski. Bo to jest, mówię teraz o Nicejskim Soborze, to jest ten z IV wieku. Sobór potępił arianizm i ogłosił wyznanie wiary, uznając bóstwo Jezusa Chrystusa, symbol nicejski. Było to pierwsze oficjalne wyznanie wiary o zasięgu i autorytecie ogólnokościelnym. Dotąd obowiązywały formy lokalne zatwierdzane przez biskupa lub synod lokalny. Też tego nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że wtedy oficjalnie uznano bóstwo Jezusa Chrystusa. IV wiek, oficjalne uznanie bóstwa Jezusa Chrystusa. Przejdę sobie do następnego, co sobie tu zaznaczyłem. Pisałem w wyszukiwarkę, kiedy powstał kanon Pisma Świętego w chrześcijaństwie. I mimo iż tam to, co wam przeczytałem o tym ostatecznym ustaleniu, to wyrzuciła mi sztuczne kalkulatory wyrzuciły mi, że kanon pism chrześcijańskich ustalony został ostatecznie w IV wieku naszej ery jednak. Początkowo różne kościoły uznawały różne dodatkowe pisma za natchnione, które stopniowo odrzucano. No to jak jest? No i tu powstał mnie dylemat, muszę się wgłębić i w doktryny, i w założenia, i w to, co tam zapisano na soborze, jakie mamy dokumenty z Soboru Nicejskiego i z tego późniejszego Soboru Trydenckiego z 1546 roku. Muszę to dokładnie wiedzieć sobie dla świętego swojego spokoju, bo taki rozrzut, byłem zdziwiony, że nie ma konkretnej daty, nie ma konkretnie podanego nawet przez kogo, kto tam w tym zatwierdził to, kogo Duch Święty natchnął, że ten kanon, który ja przez te dziesiątki lat miałem wtłaczany do głowy, z którym ja żyłem, utożsamiałem się, A ja nie mam autora, kto to zatwierdził. I mało tego, miałem takie przekonanie przez całe moje życie, że to jest tak święte, że no to jest przecież taka oczywista oczywistość, że ktoś tam to zatwierdził. Ten Duch Święty spłynął na kogoś konkretnego, czy na ich tam kilkunastu, czy kilkudziesięciu tych biskupów. Oni to zatwierdzili, bo byli pod natchnieniem. No ja to jako wiarę przyjmowałem, bo tak mnie nauczono i jest okej. Potem wiedziałem, że tradycja jest bardzo ważna i Kościół też opiera swoją wiarę o tradycji, ale nie wiedziałem, że jest to równoznaczne z tekstami, czyli tradycja, tak jak w filmie Miś. Pamiętacie, co to jest tradycja? Jakby ktoś nie wiedział, polecam film Miś. Tam jest wytłumaczone dokładnie, czym jest tradycja, a też wytłumaczone, czym tradycja nie jest. Nie? To mi się tak przypomniało akurat z misia. To jest miś na miarę naszych możliwości. No i tutaj też mam do czynienia z misiem na miarę naszych możliwości. Słomiany, dmuchany, duży i wyciągnięty przez helikopter bardzo wysoko, żeby wszyscy widzieli. I wszyscy patrzą. Patrzą tego misia, tego misiu. No i jak się tak patrzę na tego misia, to widzę, że to w środku puste, z zewnątrz wielkie, dynda się. Jak to wszystko pierdolnie, przepraszam, przepraszam, taki miś, jak halaśnie, nie? Dobrze, że tamten miś wpadł w tą wodę, nie? Rozłożył się, nie? I spiszemy protokół popsucia. Zapamiętajmy. Tak tutaj mam napisane, bo tu jest jak stworzono kanon biblijny. Miałem takie pytanie, sobie zadałem. Tu maszyna odpowiedziała, kalkulatorowa. Zapamiętajmy. Kanon Pisma Świętego powstał z potrzeby ustalenia, które z otaczanych czcią religijnych pism żydowskich i chrześcijańskich są rzeczywiście Bożego pochodzenia. Zapamiętajmy, zapamiętajmy, bo to jest bardzo ważne. Obejmuje on 73 natchnione księgi, 46 wchodzących w skład Starego Testamentu i 27 zawartych w Nowym Testamencie. Zapamiętajmy, przeczytam wam jeszcze raz. Kanon Pisma Świętego powstał z potrzeby ustalenia. Była potrzeba ustalenia. Wiecie, co to jest potrzeba ustalenia? Była potrzeba. Ktoś chciał, żeby w końcu ktoś to ustalił. Kalkulator się myli. Powstał z natchnienia Bożego, z natchnienia Ducha Świętego. Ale piszą, że z potrzeby serca, które, ta potrzeba, nie? Które z otaczanych czcią religijnych pism żydowskich i chrześcijańskich są rzeczywiście Bożego pochodzenia. Była taka potrzeba, żeby wyodrębnić te, które z tych wszystkich apokryficznych, tych wszystkich tam, bo one były wszystkie na równi, które z nich są rzeczywiście Bożego pochodzenia.
Ale niestety żadnego z nich, z tego co wiem, Bóg własną ręką nie pisał. Pisali je wszystko ludzie własnymi rękoma. Ważne jest tylko, jak sprawdzić, bo to jest bardzo ważne dla mnie, jak sprawdzić, czy dany pisarz, który pisał tą swoją ręką, czy przepisywał, jak sprawdzić, jak zweryfikować, czy on był w trakcie tego pisania pod natchnieniem, czym jemu się po prostu pod deklem roiło. Jak to zweryfikować? Jak zweryfikować to pismo? Jakimi sposobami, jakimi metodami, jakich metod używano do weryfikacji? W XVI wieku na jednym soborze albo w IV wieku na drugim soborze, czy tam synodzie, jakbyście to nie nazywali. Jakich metod używano, aby zweryfikować, aby to sito weryfikacyjne, które odsiało pismo na przykład pisma Henocha, który obcował z Bogiem, który był przy Panu Bogu, przy Bogu, był z nim, był, tak jak wam wspominałem, był zabierany na wycieczki krajoznawcze po świecie i okolicach z Panem Bogiem. Jak to zweryfikować, że jedne są pochodzenia Bożego, a drugie są po prostu wyssane z palucha? Chciałbym to wiedzieć. Napiszcie mi, jaki był pod spodem, bo na pewno ktoś z was wie. Na pewno tam jest na pewno z was grono takich samych jak ja wyznawców chrześcijańskich, którzy przez lata, przez dziesiątki lat byli czadzeni albo są czadzeni tym wszystkim, tym amokiem. Napiszcie mi, jak wyglądała ta selekcja na święte, Boże i te urojone. Dlaczego wsadzono Księgę Henocha jako urojoną? Postaram się wam odpowiedzieć, dlaczego jest to urojona księga. To skasujemy. To już było. Co też w Księdze Henocha jest takiego, że Duch Święty nie natchnął wybierających, aby ten tekst został przez nich zaakceptowany i dołączony do kanonu. Do kanonu, który byłby czytany z ambon w całym świecie chrześcijańskim. Cóż tam takiego jest trefnego? Księga Henocha albo pierwsza księga Henocha, tak zwana etiopska. A może ja to wam przeczytam. A może na następny odcinek, tak. To będzie zaraz następny odcinek, nagram o tym, dlaczego księgi Henocha. A może tak, a może jest inna przyczyna, ale to sobie sami wykombinujecie. Kończę to nagranie i kręcę drugie.